Teraz zagram w Minecrafta. Co to jest? A, chyba sobie zcheatuję, bo nie mogę znaleźć. O, siekiera. Tylko siekiera, dobra. Już koniec, koniec. Siekiera tylko, tylko siekiera. Dobra. I jeszcze mieczek, bo muszę zabić, no, ludzi, no. Znaczy nie ludzi, tylko te świńskie mordy. O, nie żyje, dobra. Już koniec Too Many Items, już koniec. O, noc się robi, nie wiem, jakim cudem. Stworzyłem przed chwilą świat, no to muszę sobie zrobić dzień. O, ostatnia rzecz, jaką zrobię. A jeszcze potrzebuję materiały na dom. Ostatnią rzecz wezmę. Ostatnia. Ostatnia, no. No i teraz jeszcze, no. No jeszcze tylko muszę ostatnią rzecz zrobić, tylko muszę na drzewo wleźć. Siemanko, tutaj świnka, to jest jak zbudować domek. No jak zbudować domek, bo ja lubię. No ja jestem budowniczym, no i ja lubię, no. Najpierw musimy to sobie wziąć, to i wziąć jeszcze kilo, bo szybciej będziemy kopać. Widzicie? Tak, o. O, widzicie? No. I teraz tak budujemy, tak, tak, o, i tak, i tak, pięknie, i tak. I teraz bierzemy to, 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 to brązowe, to takie brązowe, takie ładne, takie o. I to będą fajne, takie elo, takie superowe, takie dobre, takie dobre to ma być, takie dobre. Takie superowe, takie dobre, takie no. Tak jak mówiłem, no takie dobre. O, tutaj takie coś. Jeszcze wezmę kilo, bo tutaj. O, dobra. Teraz weźmiemy sobie zwierzaka do tego domu, bo musimy mieć w domu zwierzaka, dobra. To i to będzie, tą założy, to i taki dobre. To będzie nasz zwierzak. Ej, co jest? Co jest? A, muszę włączyć, bo ja nie umiem walczyć z mobami, dlatego, widzicie, bo to czarownica i ona może nas pobić, bo my mamy. Dobra. Dobra, i teraz budujemy dalej nasz dom. I ona tu będzie. I... O, pięknie. A drzwi to będzie to. O, takie tutaj drzwi. I to musimy zniszczyć. O, i... Siemanko, tutaj Noliw 2, a to jest mój sparkur, tak, to jest mój sparkur i ja go sam zbudowałem. O, ja sam, tak fajnie, dobra. I lecimy, 3, 2, 1, 0, a, o, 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 o. Nie, to niemożliwe, ja uczyłem się go.
Nie, jak ja tu wejdę? O, o. Ja tego sparkura no budowałem cały dzień, całą noc i cały czas dzwoniłem, znaczy dzwoniłem do ludzi, jak zbudować sparkura na Skype'ie. Wszyscy mnie usunęli i nie mam jak teraz sparkurować, więc jeszcze raz, bo miałem laga po prostu. No i tak sparkur, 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 nie, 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 to jest niemożliwe, to jest popsute, jak gra głupia. Nie, nie no, popsute, ja się uczyłem cały czas. Jak to możliwe? Głupie chmury, one przeszkadzają, zniknij. No, he, sparkur, ała, co to jest? To jest popsute, ta gra jest popsuta. Kto ją wymyślił? A, sparkur, nie, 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 to jest głupie. To jest najgorsza gra na świecie. A. Siemanko, z tej strony Elo 1, 2, 3, 4, 5, 8. Ja wam dzisiaj pokażę, jak rozwalić skałą, jakąś skałą i jeszcze takie coś. O, widzicie takie. Musimy mieć taki fajny kilof, taki brązowy i nim musimy rozwalać. O, i widzicie, kopię, kopię. O, i kopię, o, i. Gdzie jest? To jest oszustwo. Jeszcze raz, o, teraz wam pokażę, jak to rozwalić. Musimy tak, wejść na to. Później 1, 2, 3. I później 1, 2, 3, 1, 2, 3. I teraz niszczymy. Dobra, zabiłem owce i mi właśnie uleczyło i właśnie przestałem kopać i jeszcze raz będę kopał, ale ręką. Bo no jakoś jest, no. I kopię tak, który dzisiaj jest? 10 lipiec, tak, 10 lipiec, a ja 7 kopałem, o, jeszcze. Właśnie tak kopię ciągle i nie mogę wykopać, to są bugi jakieś. Musimy kopać, kopać musimy. Siemanko, z tej strony Górnik, a dzisiaj wam pokażę, znaczy zagramy sobie let's playa Minecrafta, tak, piszę, pamiętajcie, pisze się tak, M, A, J, N, K, R, A, F, T. Piszcie sobie to na jakiś, gdzieś w notatniku i wtedy na wam wyszuka, dobra. To ja już gram i gram, dobra. Przepraszam, ja muszę na chwilę odejść, ponieważ mama woła mnie na śniadanie. No, sekundka. Właśnie w Minecrafcie nastał następny dzień i no... O, tu słońce, dobra. I musimy dalej kopać, dobra. Co ja chciałem? Aha, nagrać. Przepraszam, mama mnie woła na obiad. Za sekundkę normalne chwileczka, poczekajcie.
Dobra, to już tyle nie potrwało, chwileczka. O, dobra. Dobra, jestem już, będziemy teraz grać superowo. Już teraz zjadłem obiad, jestem najedzony i teraz mogę grać. Przepraszam, muszę na chwilkę, na chwileczkę do sklepu, bo mama mnie woła. Muszę, sekundka, normalnie chwileczka. Dobra, już jestem, nastał dzień minecraftowy i no, będę grał teraz. Teraz na serio, już nie będzie żadnych wzywy, dobra. No dobra, dobra. Poczekajcie chwilę, bo mama mnie woła na kolację. To chwileczka, normalnie chwileczka. No, ostatni raz. Dobra, zaraz mój kolega przyjdzie z tego domu, więc zrobię mu trolla. Tak zrobię, o tak. Tu będzie widział diaks, owy blok, a tutaj, o, powinno tą stronę. O. O. O, dobra, i jak wyjdzie, to ja mu szybko... Chodź, chodź. Chodź, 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 chodź. O, czekaj, co to? Przecież to blok diaksowy, po co mu go zabija? Co to? A nie, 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 to niemożliwe, nie mogę zginąć. Dobra, zaraz mój kolega przyjdzie z tego domku i ja zrobię mu trolla, że jak wyjdzie, to ja tak zrobię. A nieźle.